Prosił o nasze wsparcie. Powiedziałem, że już dymałem dzisiaj, ale chodzi o to, że...
Ja tak samo, stary. Znaczy, waliłem konia, no ale...
E...
No dobra, dymałem, niech będzie.
E...
I ściągnął spodnie.
Co?
Uuu.
A prawdopodobnie charakter to na pewno ty masz po matce. A bynajmniej tą rozpustność.
To było zaledwie kilka dni temu. Kilka pierdolonych dni temu. Zaczęło się wszystko bardzo niewinnie. Zrobiliśmy zlecenie na furę z chłopakami. Ja, Logan, Eddie i Bob. Stara śpiewka z Łomgengu. Robota powtórzona jak w dwa K osiemnaście, to znaczy zastawka ala śmieciarz. Wszystko rozplanowane. Punkt ucieczki A, punkt ucieczki B, punkt ucieczki C. Niestety. Niestety nie udało się zawinąć fury, to znaczy została ona otwarta. Eddie próbował uciec, ale kordon policyjny, mimo że zablokowany przez nas, nie zatrzymał latającego w powietrzu śmigłowca. Trzeba było pójść do planu C, a Logan czekał już tam na Ediego na swoim krosie. Tak zakończył się nasz dzień, albo wydawałoby się, że tak właśnie się zakończy. Ale w momencie, kiedy Felipe chciał jechać na siłownię, okazało się, że ktoś gwiznął mu samochód. Zadzwonił do Boba, spotkał się z Bobem, a Bob rozmawiał ze Siergiejem, który powiedział, że na Ammunition rzucono klamy. Długo się nie zastanawiając, podjąłem decyzję, żeby tam iść, sprawdzić, wypytać, wybadać temat. Dowiedzieć się, czy Felipe bez licencji może być posiadaczem jakiegoś Glocka albo innego pistoletu. Okazało się, że tak. Wystarczy być niekaranym, zamówić broń i zapłacić bejmy. Zapłaciłem. Kupiłem, ale do końca nie wierzyłem, że ta klamka znajdzie się w moich dłoniach, dlatego że to wszystko było takimi grubymi nićmi szyte, no ale mimo wszystko uwierzyłem. Uwierzyłem, zapłaciłem, a dzisiaj tę klamkę odebrałem. Ale nie wiecie o jeszcze jednej, bardzo ważnej i istotnej rzeczy, która nas spotkała. O tym opowiem wam już w momencie, kiedy będę opowiadał to chłopakom. Możemy się tak umówić? Tak jest. <laughs> Siemano!
Siemano.
Siemano!
Siemano.
Słyszałem, że masz kopyta!
Z troski o ciebie. Żebyś po prostu, żebyś zerknął, rzucił okiem, a później usiadł, po prostu wrócił do auta i, i w nim usiadł, bo i tak nic nie możesz tutaj kupić, niestety.
<laughs>
No masz rację.
<laughs> Tak, tak.
Masz rację. Jest to smutna, ale prawda.
Tak, także... Słuchaj, stary, dlatego postoję tutaj z tobą. Wiesz, no, gdybym nie miał kopyta, to pewnie bym stał w kolejce z chłopakami razem, żeby je kupić, ale z racji tego, że już mam kopyto, to postoję po prostu z tobą i ewentualnie mogę ci je pokazać, jak chcesz.
A dasz mi podtrzymać?
Mm. Nie tutaj.
Nie tutaj? A gdzie?
Możemy iść uliczkę obok.
No dobra.
No to chodź.
Gdzie? Chodź. Nie no, co ty, Monty, myślisz, że ja kurwa klamy nie trzymałem w łapie, no, proszę cię. Ale potrzymasz zawsze.
A to klamę! A to klamy to poczekaj, to, to się cofnę do samochodu.
Co ty kurwa myślisz, Monty, że co?
No stary, no, no pistolet mam w aucie, no daj chwilę. Kurwa, już ciężko się rozgryźć czasami, już nie wiem, o co ci chodzi. No dobra, żartuję, mam przy sobie, chodź.
Mnie ciężko rozryć?
<laughs> Chodź.
O, to raczej głodnemu chleb na myśli. Jak to tak się przysłowiowo mówi.
Dobra, dawaj, chodź, szybciej.
Chodź, chodź, chodź.
Jak w ogóle Montes dzisiaj jest ubrany dziwnie. Dzięki serdecznie ręki jeszcze raz za dziesięć subskrypcji. Kapitanie naczelniku sub subskrybencki. Tutaj, tutaj.
Kurwa, tylko nie drabina. Proszę, Montes. Nie, tylko nie wyżej. Tutaj, tu jest bezpiecznie. Okej.
Dam ci podtrzymać, ale pożyczysz mi, dasz mi podtrzymać sześćset pięćdziesiąt dolarów do jutra, okej?
Co?
sześć i pół stówy potrzebuję do jutra.
No dobra, pożyczę ci.
Dobra.
A serio mówisz?
Tak.
Potrzebujesz pieniędzy.
Tak.
Szukałeś się do końca.
Tak.
O kurwa, ale ciężki.
Jest ciężki, co?
Ja pierdolę. Ma naboje?
Ale gnacior, co? Chyba jedną, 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 jedną pestkę ma.
Strzelę, strzelę.
Nie, nie, nie!
Nie, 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 stary, muszę, muszę.
Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego, nie!
Muszę, muszę, Montes.
Nie teraz, nie tutaj, nie, nie.
Proszę. Kiedy?
<laughs>
Dobra, to ja ci dam pożyczę sześćset pięćdziesiąt dolców. A, znaczy, dam ci podtrzymać do jutra, ale ja potrzymam do jutra klamkę.
Dobra, deal. Dobra, deal, pożyczysz mi?
Nie no, nie.
Nie, bo ja potrzebuję, wiesz co?
Weź, weź, weź.
Potrzebuję tę te kasę po prostu na, na amunicję. Wyjebałem cztery dwieście na niego, ale sześć pięćset kosztuje pudełko amunicji. Po prostu potrzebuję amunicji.
Nie, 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 trzymaj, trzymaj, ja jestem na przypale, więc ja to raczej, wiesz.
Dupę! O, siema.
O, cały zestaw.
O, siemano.
Eee, pistola wziąłem.
Ja pierdolę, co to Słodki kurwa party jest?
Ile? To jest najpopularniejszy sklep w okolicy.
O, pierdolony Montes, kurwa.
Dawajcie na
Witam, witam.
Ekipa w komplecie.
Ty, e, Siergiej,
No, zakupach.
No.
widziałeś
A co wybraliście? Jakie wybraliście modele?
No, no, no my się trochę spóźniliśmy, bo ceny poszły do góry w ostatnim czasie, nie wiem czy słyszeliście, kurwa.
chodźcie na bank, bo za dużo- za dużo, no.
No, no, czy ja dopiero dzisiaj byłem w sklepie i też mnie niestety zastały te wysokie ceny.
No, ja-
Ale wziąłem kombata w dobrej cenie.
Ja, kurwa, też.
Dzięki, Chrisu.
Ja kurwa też nie zdążyłem, pięćdziesiąt była za cztery i pół tysiąca jeszcze kilka dni temu.
Ja właśnie ziomal odebrał tam w dobrej cenie. W dobrej bardzo cenie.
No.
No tu się spotykam z smakoszem dobrej broni, no.
No, też, jeszcze spóźniłem. No a może jesteś smakoszem dobrych kurwa, niedługo wanilkę otwieramy, zapraszamy.
No ja słyszę o tej wanilii już od kilku dobrych tygodni.
Ale wiesz, bo mnie kurwa od kilku, dobra, dobra, bo mnie od kilku tygodni kurwa nie było, ale ja na zapleczu wszystko organizowałem, dziewczyny przybywają do miasta, wszystko będzie kurwa grało, a kurwa będą tańczyły.
Czekam, czekam, czekam.
No.
Czyli rozumiem, że ty będziesz sterował całym burdelem.
Tak.
Okej, no to czekamy, czekamy aż to się rozrusza.
Nie.
Macie już jakieś dziewczyny?
Okej. Dziewczyny są, dziewczyny będą na miejscu, dziewczyny będą na wynos, kurwa, będą imprezy tematyczne, kurwa, różne konkursy, będzie fajnie.
E. Wybieramy się właśnie na dziewczyny do Bahamy.
Nie.
Słyszeliśmy, że tam są niezłe, nie, nie, niezłe kobiecinki.
A to A to nie konkurencja, panowie?
Bahamy, tam się cokolwiek dzieje.
No kurwa, no, no niby jest, ale nie, bo my chcemy przejąć po prostu tego.
Właśnie.
Trzeba się rozejrzeć.
Źle, źle zrozumiałeś, źle zrozumiałeś. No my tam byliśmy, lokal w sumie wizualnie wygląda zdecydowanie lepiej od wanilki, ale gdzieś tam ludzie się żalili, że muzyka chujowa, że chujowo to prowadzą, my to po prostu zrobimy lepiej.
A.
A jak będą robili coś lepiej, to my...
No, widzę, że traktujecie swój biznes poważnie.
Ja wiem, że już w swoim wieku jestem, ale Alzheimera to ja jeszcze kurwa nie nabyłem, nie?
Bardzo poważnie, bardzo poważnie.
Wiesz
Idź, bo jak cię pierdolnę.
Zabieracie właściwych ludzi do roboty.
Właśnie,
No, poszedł.
To mi się podoba.
Sam, sam żeś mnie kurwa zaczepił.
Ty, Montes to ten co sikał nam pod garażem.
Powiedziałem ci,
Spierdalaj
A ty
No.
Kojarzę go skądś, kojarzę go skądś. To człowiek.
Zostaw go tak, to jest dziad, zostaw go.
Czym się zajmujesz, co? piętnaście lat...
Podstarzały, ale w porządku człowiek.
No, czym ty się zajmujesz, co?
A, z chłopakami latamy, co się do łapy przyklei, no na razie nic konkretnego.
Patrz, to jest takiego fura.
No, jakieś ziółka możemy rzucić, ale no nic konkretnego.
A. Okej.
Szukamy, szukamy, kurwa, coś zarobić.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Ale ciężko jest, psiarnia węszy.
Może coś wącha? Może coś wywącha, nie?
<laughs> Dokładnie tak jeszcze.
No.
Psiarnie jest na razie, no, na, na mieście jest kurwa napięta atmosfera, dużo psiarskich, jeszcze te kopyta poszły w ruch, no nie wiadomo, nie wiadomo co.
No ale, ale ty, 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 ty uważaj z tymi kopytami, bo jak ty będziesz karany, to ty tracisz dostęp, kurwa. od razu, nie?
No ja jestem czyś, czyściocha, nic za mnie nie mają.
No to i, a daję ci kurwa, daję ci kurwa dwa tygodnie, nie?
lat czysty jestem.
Swoim
Nie, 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 to już nie te czasy, to już nie te czasy. Rwaliśmy bankomat z Pruszkowskimi, kurwa, dwadzieścia koła na ruletkę wyrzucali i powiem ci, że ani razu mnie nie pierdolnęli, bo mówię ci poważnie.
Kurczyna, dzięki za dziesięć miesięcy.
Ani razu, ziomal kurwa leżał dwa tygodnie, dostał kurwa cepy, ale my normalnie czyściochy. Nic na nas nie mają.
A, ja, jak to jest? Jak kupiliście?
No, no, dobrze mówi.
Jak kupiliście?
Ja zamówiłem dopiero, ja dopiero zamówiłem, nic nie wiem, tu pytajcie o ziomka w czapce.
Tak, my kupiliśmy, kupiliśmy.
A to, to można później to opierdalać? Zgłosisz, że ci kurwa ukradziono i się opierdolisz?
Ale to jest- Ale to jest rejestrowane.
O, Rejestrowana.
Może to nie jest najlepsze, nawet może to nie jest najlepsze miejsce, ale tak, możesz, możesz, tylko że ewentualnie wiesz, jak ja wyobraźmy sobie zgubiłbym tę broń i przypadkowo znalazłaby się w twoich kieszeniach, no to ja później jestem czysty, jeżeli to zgłoszę, ale jeżeli znajdą to w twoich kieszeniach, to nie dość, że przypierdolą ci giwerę, to jeszcze kradzież, nie?
Eee.
No ale na przykład załóżmy, że napadło cię dwóch zamaskowanych mężczyzn
Ej, super,
Tak.
i zabrali ci broń.
I dali mi, i dali mi dwadzieścia koła?
Zgłosić, wiesz, jak nie zgłosisz tego, To jest...
No to mo mogłoby tak być.
Yy, wydaje mi się, że z, tą, z tym kopytem się wtopisz, to już, już nie masz opcji, żeby coś takiego ogarnąć. To jest jakby tak raz tylko. Jak już będziesz karany, to jesteś, nie ma opcji.
Te kopyta mają kody seryjne.
No, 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 na pewno dałoby się jakoś wy, wy, wytłumaczyć.
Kody seryjne mają te klamoty.
Nie, nie ma opcji, wiesz, ty ma, ma, masz to zarejestrowane na siebie, jeśli masz w kartotece, że ci odebrali broń za niewłaściwe użycie albo nie dopilnowałeś się, bo jesteś za nią odpowiedzialny, to kaplica. To za drugie kolejne wyrobienie nie ma opcji.
A, po prostu tracisz ją, no.
A ty pewnie też pierdolisz tą bronią, to...
Siergiej!
To cyrki będą, cyrki będą z tej broni.
No jo, co tam?
Będą kraść bronię i ludziom będą jaja, chuj.
Ona sekundę.
I druga sprawa, druga sprawa. Sytuacja jest taka, że no wiesz, jakby kradzież pierwszy dzień, kurwa, kiedy odebrałeś, to, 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 to raczej nie.
W ogóle wiesz, to są pojebane, gość bez broni okrada typa z bronią, nie? To jest ciężka kurwa, no... Rzadko się to jeszcze takiego zdarza.
Słuchaj, ja, ja miałem wiele sytuacji, gdzie było ich pięciu uzbrojonych, ja nie miałem nic, a ich rozbroiłem.
O kurwa.
Strzelali do nas, strzelali do nas, kurwa, strzelali do nas.
Co to pryszcz?
Jak w zwierzęta.
<laughs> To, to niżej, to niżej.
Nie, to jest, to niżej, to niżej. To pieprzyk, to, to jest pieprzyk, to niżej.
A, Pepe.
Ale to stary powinieneś to wyciąć, kurwa.
O, o, dobra, widzę.
No tak.
A, dwa centymetry wyżej by strzelił i by ci zrobił przysługę, bo kurwa, strasznie to wygląda, stary. Nie zahaczasz tym, kurwa, jak zakładasz spodnie, kurwa?
<laughs> Wiesz co? Dzięki, Felipe. Chciałem się zapytać, dzwonił do ciebie ten chłop jeszcze, co tak napinał, czy nie?
Nie, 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 miałem od niego jedno połączenie tylko.
Ale masz zapisany ten numer?
Ja mam, do mnie dzwonili oni cały czas.
Ja w ogóle zadzwonię piętnaście minut przed spotkaniem i ustalimy wszystkie szczegóły, okej? Będzie idealnie.
Dobra, Gamora, okej, zapisałem, dzięki.
Świetnie, dobra.
Mm.
Powiem ci, że dzwonili do mnie i ja nie odbieram, nie? Zapisuję te numery i blokuję je. Pierdolę z nimi rozmawiać, to są jakieś nienormalne chłopy. Chłop podjechał, po prostu wyciągnął klamota i... No, no nie jestem w stanie opisać. No, co, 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 co tam się wydarzyło, kurde, no to, to było jakieś niepojęte.
Ale o którym mówisz, Bojka? O którym mówisz?
Ty, słuchaj, ty jakbyś nie spał tyle czasu i nie siedziałbyś w domu, kurwa, to byś wiedział, o kim mówię.
No. Załatwiałem sprawy poza miastem, wszystko jest ogarnięte, już jest dopięte, kurwa, i działa jak, jak było.
Słuchaj, by było co innego, jak ja bym był.
O tak, to jak ty byś był. Słuchajcie, panowie, ale tak wy jesteście tak serio, serio zainteresowani tym warsztatem, żeby zrobić pododdział, czy...
No serio. Ja teraz się czuję dobrze, kurwa, pod kopytem. Ja pierdolę, no to wiesz.
No to samo.
Fajnie wam.
No zajebiście, stary.
Fajnie ci. Możesz każdego zwyzywać i powiedzieć mu, że go ruchasz i bek.
Każdego zwyzy... Tak, tak. I jeszcze go odjebać. Wiadomo, nie ma co się wychylać za bardzo. Tamta ekipa już wiedziała, że jestem pod kopytem, ale... Trzeba uważać. A najlepsze jest w tym wszystkim to, panowie, że to kopyto trzy dni temu w promocyjnej cenie cztery dwieście, a dzisiaj osiemnaście kapci. Kumacie to? osiemnaście kapci. Kumacie, kurwa, tę pierdoloną inflację? osiemnaście jebanych tysięcy. W tym momencie to kopyto kosztuje, kurwa.
No tak, to jest wzrost o no, czterysta procent.
To rozrywa czaszkę. Eddie trzymał to kopyta. Powiedz, Eddie.
Trzymałem, trzymałem. No, że, kurwa, kawał osiemnastu tysięcy dolców. <laughs> Kurwa, nie wiem co mówię, ale fajne kopyto, no. Szkoda, że nigdy... No, wiecie, no. A ja nie mogę, no. Jestem przyskrzyniony.
Ale słuchaj, no to załatwimy ci. Pamiętaj, że jedno kopyto to jest kurwa jak z kotami, kurwa. Masz dwa koty i masz ich osiem za chwilę.
Tak, ty się tym
Nawet nie wiesz kiedy.
No coś tam jest.
nie przejmuj, Eddie, bo yy, ja rozmawiałem z tą babką i ona powiedziała, że nawet jak broń na amunicję pięćdziesiąt jest yy, na mnie przypisana, to mogę kupić amunicję pod inny kaliber, więc po prostu ogarniemy kopyto. Yy, mamy gościa, który kończy jakieś webinary, składa, składa bronię, więc użymy po prostu jakoś, jakiegoś gnata dla ciebie.
Bobby. Ja rozmawiałem z tą babką i ona już jest dograda, dogadana. Ona już chciała siadać mi na kutasie. Stary, wszystko jest ogarnięte.
A czyli Montes, miałeś rację, że nie załatwił pukawy, ale załatwił pukanie.
Tak jest.
Dobra. Dawaj, zjedzmy coś, bo jestem głodny.
Tak czy inaczej, Eddie jeszcze tego wieczora będzie strzelał.
Mam nadzieję, że nie ślepakami.
<laughs>
<clears throat> Strasznie jestem głodny.
Ja też.
Albo z nocy, kurwa, z jarzębiny.
A nie wiadomo, czy Horn jest otwarty.
No, rzućmy okiem. Jest ktoś za ladą?
Trzeba będzie chyba do tawerny jechać.
Ajajajajaj.
To przejdziemy się z buta.
Ty, a nie macie numera do tego gościa? Tego sa...
Ty, zamknięte, tabliczka jest, tabliczka jest, kurwa, zamknięte, zamknięte.
Ja mam do niego numer. O, ale zamknięte.
Hornys.
Tawerna i te jebane żeberka. Ja nie wiem, czy mam pieniądze na te żeberka. Nie ma normalnej knajpy już w okolicy?
Co, burgerek to jest dobry, bo możesz sobie odwinąć. Co, co?
Nie ma normalnej knajpy w okolicy jeszcze innej, takiej, żeby...
Y, otworzyli sushi. Słyszałem, że otworzyli w ogóle sushi, panowie. Nie wiem, czy macie ochotę na świeżą rybkę, ale podobno, podobno dobre, podobno dobre.
Sushi. Wiesz, ryba zawinięta w ryż i oni sobie liczą za to w chuj pieniędzy. A normalnie jakbyś oddzielnie kupił ryż, oddzielnie rybę, to miałbyś to samo, kurwa, wiesz, i w chuj w dobrej cenie.
Ale wie... No dobra, słuchajcie panowie. Podczas zamawiania tych przepysznych steków i żeberek zadzwonił do mnie telefon.
Mm, nawijaj.
Jeżeli chodzi o połączenie, pojawiło mi się, że to dzwoni księdzu. Odbieram i księdzu zdesperowany. Dzwoni i mówi: Felipe, potrzebuję twojej pomocy. Dymają mi córkę na Bahamie.
Ale on nie ma córki.
Właśnie,
No ponoć ma,
Ale może ją
mówił coś.
ponoć ma.
dymają. Dobra, do rzeczy, o co chodzi?
I pro, prosił, prosił o nasze, prosił o nasze wsparcie. Powiedziałem, że już dymałem dzisiaj, ale chodzi o to, że...
Ja tak samo, stary. Znaczy, waliłem konia, no ale...
E,
No dobra, dymałem, niech będzie. Stary, to wszyscy dymaliśmy.
e, a, no dobra, <laughs> jak tak stawiasz sprawy, no to ja też. Dobra, ale sytuacja wygląda następująco. Prosił nas o wsparcie, żebyśmy podjechali na Bahamę, bo jest jakiś gościu, który podstawia się do jego córki, żebyśmy po prostu mu wytłumaczyli, że ma tego nie robić.
Ta. Pół godziny temu spotykamy księdza i nagle ktoś rucha mu córkę w Bahamie, mamy to wyjaśniać. Dobra, wchodzimy w to, jazda tam, trzeba to sprawdzić.
Dobra.
Tak. Zastanawiam się tylko, wiesz, księdzu nie jest sam.
To prawda, to też mnie zastanawia.
Ale powiem wam, że dzwoniłem do Siergieja, nie odbiera.
Nie zaskoczy mnie, że tym gościem może być nawet sam księdzu.
Możliwe, możliwe, możliwe. Ale wiecie, jak to jest z księdzem. Tyle razy nas wjebał na minę, że raz na jakiś czas trzeba mu pomóc.
Proszę, ru- ruchał swoją córkę?
Może przedstawia się do niej, do własnej córki. Ja będę kibicuję im. Czy to to równy gość, tylko po prostu zagubiony.
Oh yeah. Panowie, a później...
A ona też jego córka z trudnego domu, więc na pewno by się jakoś... Kurwa, nie, to było chore, jedźmy tam.
W ogóle dzwoniłem do Siergieja i nie odbiera i tak się zastanawiam, czy coś się nie stało.
No to sprawdźmy, sprawdźmy. Słuchajcie, jeżeli tam będzie jakaś zadyma, no to, no to wiadomo, my przy kopycie, wiesz, że nawet nas do baru pewnie nie wpuszczą, ale tutaj chłopaki mogą wejść, luknąć. Oś ty kurwa!
O, o,
Kurwa!
Jak on jedzie?
ja pierdolę!
Co jest?
A pierdolę.
Dawaj go tutaj, niech on kurwa płaci teraz, panowie.
Nie, nie, ja wpadłem w poślizg, to moja wina. Nic ci nie jest?
Eddie.
No i co?
Nic ci nie jest?
Nie, nic mi nie jest. Kurwa, kamerę jechałem, czy wam nic się nie stało?
O, nie, nic. Wpadłem w poślizg. Hamulce już nie te, co kiedyś. Muszę je wymienić. Sorki.
To nic
Auto
Jesteś
się nie stało.
wyklepie, więc jest git.
cały, jak wszystko okej, to ten... To dobrze.
Trzymajcie się jak coś.
Chcieliśmy cię bardzo przeprosić.
Dobra.
Bardzo cię przepraszamy.
Dobra, serio, muszę wymienić tarczę, bo to już nie jest śmieszne.
No i dobrze, pojechany z gościem, pojechany z gościem.
Do spodu z kurwą.
No, pojechaliśmy mu nieźle, co?
Ale, ale go załatwiłeś, Eddie. Ale go załatwiłeś, kurwa. Naprawdę. Gościu się kurwa skulił, wydaje mi się, że kurwa jedzie sprzedać tego dostawczaka.
<laughs> Widziałeś? A słyszałeś, co powiedział? Słyszałeś?
No, no.
Powiedział, że, że zapłaci dziesięć tysięcy dolców.
No.
Co, co, co,
I właśnie to jest, to, to, to mi się wtedy podoba, że masz wyjebane na te pieniądze.
To nie było żadnego słychać.
Tak.
no wyjebany, nie? Chciałem, żeby zapłacił za to. Ale w inny sposób. Dopadnę go kiedyś. Ten zadzwoń do księdza. Zapytaj, gdzie on jest.
Dobra, dyndam do niego.
Myśmy na marne jeździli.
Pyta, więc możemy tego gościa odstrzelić. Jego córkę też.
Jego, słuchajcie, jest, jego córka jest bardzo brzydka, więc jest szansa, że ten gościu wciąż ją dyma.
Poważnie?
Halo?
Co, co jest?
Halo?
Kurwa!
O kurwa! Jak tam,
O!
O kurwa.
księdzu, gdzie jesteś?
E, Już, już sprawa załatwiona.
Kurwa, panowie, ten samochód to już nie
Córka dostała liścia,
Co ten samochód?
zlupić.
a gość, gość już jest pocięty.
Przecież ja to zjebałeś się kurwa w jeden dzień klocki hamulcowe.
Gość jest pocięty, a gdzie jesteś teraz?
I jesteśmy w, za Bahamami.
Za Bahama Mama, dobra, dobra. My tam i tak zmierzamy, więc możemy rundkę zrobić, ale jak sprawa ogarnięta, to dobrze. Mieliśmy pewnego rodzaju perturbację, policja nas zamknęła w, w tawernie, dlatego że wpadli tam aktywiści.
Ej, słuchajcie.
No długa historia, no i Eddie czekał pół godziny na jebanego steka, kurwa, i przyniesie mu surowego na kamieniu. Długa historia, w każdym razie cieszę się, że już e, sprawa załatwiona.
A.
Tylko pytanie najważniejsze, zdążył ją tam wydymać, czy zainterweniowałeś w porę?
A jeżeli ja, ja jestem już stary, ja nie ogarniam tej młodzieży.
To może to Siergiej dyma tą córkę, bo on nie odbiera telefonu.
Może Siergiej jest księdza córką?
Jeżeli, jeżeli mógłbyś z nią pogadać, ja, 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 ja już za nią nie nadążam.
O, to tym nie pomyślałem.
Ja, ja próbuję jej wytłumaczyć.
<laughs>
Ja nie nadążam, wiesz, na tych kurwa, tych, tych, tych no, nowoczesnościach jebanych. Pogadaj z nią, pogadaj, kurwa, jesteś młodym chłopakiem.
Ale księdzu, co ja mogę z nią pogadać? No co ja mogę z nią pogadać?
Jesteś młodym chłopakiem. No jak, jak, jak on żeby się przestała kurwić, no. No, no, no przecież to dziewczę jest tak rozpustne, że to kurwa nawet dziwki takie nie są.
Gdzie?
<laughs> Dobra, jesteśmy w kontakcie, jesteśmy pod Bahamą, na razie. Słuchajcie, panowie, już, już po temacie, ale, że tak powiem, poprosił nas księdzu o interpelację, no. No musimy pogadać z tą córką, bo podobno się kurwi bardziej niż dziwki, kurwa, z wanilii. I za darmo.
Gdzie ona jest?
O, to jest możliwe?
Ale ja z nim nie gadam. Ja z nim nie gadam.
No gdzieś, nie wiem, gdzie ona jest. Za Bahamą chyba?
No i co? Dobra, to szukajmy ją.
Czyli księdzu zleca nam wychowanie swojej córki, tak?
Możliwe. O, jest, księdzu. Czołem księdzu.
Tu jest, kurwa. Sprawca, sprawca i spra, sprawca i sprawczyni.
Ale to...
Jest, jest.
O.
Chodzi, kurwa, rowelasi, kurwa, wiesz, no, myśli, że wszystko mu można, nie?
Ale zdzira, ale jesteś ładna dziewczyna, znaczy ładna córka.
No, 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 przywitaj się z chłopakami. Z wujkami się przywitaj.
Dzień dobry, Cześć.
Dobry.
Cześć.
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 No, no,
Nakryliśmy córkę. Nakryliśmy córkę Bena, jak się ruchała z kimś w kiblu, musieliśmy ogarnąć sprawę.
Poważnie? A ile dziewczyna ma lat?
No.
E, przepraszam, ile masz lat?
No mów chłopakom, ile masz lat, no.
No, ale czy ty możesz?
Poczekaj, jest samodzielna. E, Jak masz na imię, ile masz lat? Ja jestem Logan.
Nazywam się Mireja.
Mireja, cześć.
Mireja, cześć Mireja, miło cię poznać.
Tak, Mireja.
Cześć Mireja, jestem Felipe.
Miło, Miło, miło. Tak, miło was poznać.
I, i ile masz lat? Tak się tak ten.
dwadzieścia trzy.
No dorosła dziewczyna, no.
Hmm.
I co? Ja, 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 jak relacje z ojcem?
No dopiero od niedawna będzie się nią opiekuje, ogarnął jej robotę w Wanilce.
Niezbyt.
Ale,
Pracujesz w wanilii u taty, tak?
Ale jaja.
No bo mi każe.
A tam, a tam z tobą jest...
Każe ci.
Za A tam za,
Nie, nie chcesz pracować.
Chciałaś, tak?
za tobą jest chłopak twój, tak?
Nie, nie chciałam.
Nie, no, postawmy sprawę jasno.
Nie, nie.
Chciałaś czy nie, nie chciałaś, tak?
Sama chciałaś, chciałaś, chciałaś?
Nie.
No, sama chciałaś, chciałaś, no.
Nie.
Spokojnie, może.
Tak, tak, chciałam, chciałam.
Czyli po prostu własnej chęci rozumiem, że po prostu chcesz pomóc tacie w pracy, w biznesie.
Tak. Tak, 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 tak.
No i tata tu ma problemy wychowawcze z tobą i przyjechaliśmy właśnie z ekipą mu pomóc.
Aha.
W sensie nie, w sensie nie, że okiełznać się, tylko pomóc ci zrozumieć ten świat, skomplikowany świat, ale w dalszym ciągu piękny.
E, aha. Tak.
E, powiedz moja droga córeczko, powiedz moja droga córeczko, co, co robiłaś w kiblu?
Co robiłam w kiblu? Byłam szukać ciebie z Tysonem. Tyson mnie tam zaprowadził, odwrócił się i ściągnął spodnie.
Co?
Uuu.
Ale to nie... Ale to kur...
Tyson, ty?
Tak było, Tyson, a teraz goniłeś mnie i mówiłeś mi, że chcesz mnie pociąć.
Ukaraj ją, Ben, ukaraj ją za to.
Ojeju, ale...
Jak mam się ukarać za to, jak mówię cały czas prawdę?
Będziesz karana, będziesz karana.
Tyson, ty się nie odzywaj.
Poczekaj, poczekaj.
To jak to było? To jak to było, księdzu?
Słuchaj, ja, nie, nie przypadkiem nie było to tak, że chodzę do klubu, bo mi mówią, dzwonią mi na telefon, że mi się, że mi się córka kurwi. Chodzę do klubu, a ty na, na kolanach, na, na, na kolanach tego obcego mężczyzny.
Nie było tak.
Kim on jest dla ciebie w takim razie?
Dobrym przyjacielem tak samo jak i wuja.
O.
O.
Ale chłopaki, jak coś, to nie mowa o mnie, tylko o tym o czerwonym. Ja byłem z Benem.
Ale to moment, to moment, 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 moment. To czemu jest his- w tej historii Tyson bez spodni jeszcze w tym wszystkim?
Dokładnie, o co tu chodzi?
No, No bo to było...
Bo
To, To, to wygląda...
miałem chcicę.
A.
No.
Słuchaj, słuchaj, córeczko, dużo masz tych przyjaciół?
<laughs> Ja pierdolę, ja pierdolę.
Nie.
Ilu gdzieś?
No na razie zdążyłam tylko odnaleźć jakby Tobiego i, i wuja.
A kim jest Tobi wuja?
Im, im, im też dajesz
Tomi, Tomi stoi tu.
No, siema, Tomi.
dupy.
Pracowaliśmy na Copacabanie.
Na Copacabanie to też się kurwisz?
Mhm.
Co?
Tobi. A, na Copacabanie, jacha, w restauracji.
A, a, No tak, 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 tak.
Przepraszam, przepraszam. Bo kurde, ja nie, to się wszystko miesza.
Nikt nie robi takich rzeczy.
Okej. No bo prac...
Jasne.
Dobra, jasne, jasne.
Jasne. Czyli co, księdzowi chodzi o to, że możesz mieć przyjaciół, spotykać się z kim chcesz, tylko żeby on o tym wiedział i miał co najmniej pięćdziesiąt procent z tego, tak?
I żeby jej nie ruchali. Nie za darmo, nie, bez, nie za procent.
Boże, córka Bena, ludzie!
<laughs> Ja pierdolę.
Tylko koledzy Bena mogą.
To nadal kobieta. Wymaga to szacunku i pewnego rodzaju specjalistycznego podejścia.
Chciałem właśnie, żebyście, wiecie, wy jesteście młodzi, wy, wy do niej przemówicie, no. Ja... Ja nie mam do niej słów, ja nie wiem.
Ja, ja wam wytłumaczę, jak to
Zaniedbałem ci wszystko, kurwa, miałaś ode mnie. Wszystko.
Ale, ale z drugiej strony księdzu, no ona ma dwadzieścia trzy lata, no to jest dorosła dziewczyna.
Może sobie decydować.
To jest dorosła dziewczyna, no.
Ale Nie.
Felipe, ja w jej wieku miałem dwadzieścia pięć, kurwa, niech się ogarnie.
No.
Siemano.
Siema.
Siema.
Powie, powiedz mi, córeczko, w, w którym, w którym momencie cię zawiodłem? Ha? W którym momencie? Brakowało ci czegoś, mało miłości ci dawałem. Ha? Powiedz mi szczerze, powiedz mi tu przy wszystkich tych osobach, czy, czy zawiodłem jako ojciec?
tak.
To ten czas, żeby się otworzyć i może zakopać topór wojenny.
tak.
I razem z ojcem prowadzić wanilię.
A, no. Polepszyć relacje, współpracować.
Ja tak chcę dobrze, może jest jak jest, bo jest starej daty, ale on chce naprawdę dobrze dla ciebie.
Aha.
Powiedz, powiedz, córeczko, teraz. Odpowiedz mi na pytanie.
Nie, ja to bym chciała najpierw się przebrać.
Mhm.
Dobrze, Dobrze wyglądasz, nie przebieraj się.
A to, a to, mam, to, to nie wybrałaś tego stroju sama?
Wyglądasz.
Ktoś ci kazał tak się ubrać, tak?
Nie, ja po prostu już chcę się przebrać.
Mhm.
Nie płacz, córeczko, tylko pod odpowiedz mi na pytanie, proszę się. Proszę się.
No, mi się wydaje, że my już kiedyś o tym rozmawialiśmy.
Nie rozmawialiśmy. Dogłębnie.
Rozmawialiśmy, tylko jak zwykle nie pamiętasz.
Córeczko, byłem pijany. Tata był, tata był pijany.
no właśnie, no właśnie, Zawsze jesteś w takim stanie.
Tata był pijany. Nie zawsze. Jestem, jestem już trzeźwy, córeczko, powiedz mi.
To, to możemy sprawdzić nawet teraz, co?
Muszę ten coś zaraz, po coś podjechać.
Ale że co? Co chcesz sprawdzać?
No zobaczymy, zobaczymy, ile wydmuchasz.
A, co, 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 co twierdzisz, że piłem teraz?
No,
Wstyd mi chcesz przy znajomych zrobić, co?
Ben. Ben, Ben, spokojnie.
Ale że, że
Co chcesz mi, co, co
Wyluzuj.
córka ojca będzie
Ej, Ben,
chcesz mi znowu
Ej!
spokojnie, wyluzuj, stary.
Ben!
Kurwa,
Lu...
Spokojnie.
Ben, spokojnie! No kurczę.
Ben, spokojnie.
Chciałeś się dogadać z córką, no.
Jest popołudnie, jest fajny dzień, kurwa, no Ben.
Tak.
Siedzimy, fajne chłopaki przyszli, gadamy. Ben, kurwa, Ben. Ona jest od nas, no. Wyluzuj.
No, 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 dobra.
Ja bym, so- ja bym na twoim miejscu Ben nie pozwalał tak sobie mówić, kurwa, córce, nie? Ja bym, ja bym sobie tak nie pozwalał, nie?
Sęk w tym, że ona nic nie powiedziała, nawet nie zdążyła.
Chodzi o sposób, chodzi o
Dobrze. Będziesz...
Mimika twarzy.
sposób i ten wyrzut.
Będziesz się, córeczko, zachowywała, będziesz nosiła dumnie nasze nazwisko, czy, czy dalej będziesz postępowała tak, jak postępujesz?
Ty masz nazwisko księdza?
Jak, właśnie, jak ty masz Właśnie, bo mi się wydaje, że nie masz
Oczywiście, że nie.
Hej,
nazwiska.
<laughs>
dlaczego nie masz mojego nazwiska, powiedz mi?
To jest w ogóle twoja córka?
Bo ja bo się bo się,
Dobra, niech zgadnę, niech zgadnę.
Zapytaj.
bo się wyje...
Księdzu, spotkałeś się tydzień temu i powiedziałeś, zacząłeś mówić, że to twoja córka.
Nie, nie, to naprawdę jest jego córka, tylko Ben się wyjebał na matkę i, i dopiero po dwudziestu latach się sobie przypomniał.
No, pewnie tak było, no.
Aha.
Dlatego nie ma twojego nazwiska.
Aha.
No właśnie.
No, ale teraz...
Nie wiem, czy wiecie, ale moja córeczka nosi nazwisko Rivers.
Dajcie mi wody, bo mi słabo.
Ho, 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 ho!
Wow! Ostro.
O, nieźle.
No ale bagażnik to, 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 to trzeba po tobie chyba.
Mm.
Ciekawe, co u Suzy słychać.
No, tak. Właśnie.
Dajcie mi coś do picia, bo mi już niedobrze po prostu.
Coś o niej nie słychać ostatnio.
To trzeba było tak od razu księdzu powiedzieć. To nie dziwne, że, że tak powiem, we krwi ma różne takie wyskoki.
A odziedziczyła prawdopodobnie charakter, to na pewno ty masz po matce. A bynajmniej tą rozpustność.
Detektywa Junior.
Nie.
No tak co, ale Suzy potrafi się zakręcić. Więc mam nadzieję, że tak samo zakręci się na rurce wanilce.
Oh yeah.
Czekajcie, bo czegoś nie rozumiem. Czemu mówicie cały czas o wanilii i tak dalej? Tam się spotkaliśmy, a stoimy pod Bahamą.
A bo tak przyjechaliśmy tu zobaczyć.
Nie, no, no, to ona, ona była tutaj by, w tym klubie właśnie.
Ja stąd idę.
A, a gdzie idziesz?
A co cię to interesuje w tym momencie?
Oho.
Uuu.
Oho.
O, tak do ojca.
Oho.
Uuu.
O.
Kurczę.
Otwarty powinien wyjebać, otwarty powinien wyjebać, moim zdaniem.
Ja nie wiem. Be...
Chyba się nie, nie
Ben.
Otwarta powinna wjechać na pewno, bo to wiesz,
przesłyszałem jeszcze raz. Jeszcze raz.
Napiszę, napiszę.
gówniara mu skacze do mordy, no gdzie?
Wróć tutaj!
Nie, no nie.
Poważny facet w garniturze.
Tak, tak.
Nie no, otwarta, wiesz, zakupy
Wiesz, ale nie.
Uuu.
wyjaśnić, wiesz, gówniara ten, no nie no.
Stary. Nie, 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 to już przesada, to już przesada.
Ben, Ben, wiesz, czasami, Ben, no musisz pokazać, że jesteś jednak tym ojcem dominującym, no nie możesz tak,
Pokazać jej brak szacunku. Ben, pokaż jej.
Ja, jak
wiesz, córce, jak, jak raz se pozwolisz, to już za...
Pokaż jej. Pokaż jej.
zachowujesz? Jak się przy znajomych zachowujesz?
Pokaż jej ojcowską rękę.
B, nie chcę nic mówić, ale krwawica, wiesz, twoja, ty się starasz całe życie, kurwa, pilnujesz, wychowujesz, a ona ci tak odpłaca?
Raz zrobisz źle, pozwolisz, to będzie dalej.
Pluję mu w twarz, pluję mu w twarz. Ej, panowie, macie może jakiegoś batonika czy coś, bo mi kurwa tak cukier spadł, że to jest szok.
Mam coś, mam coś.
No zajebiście.